Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes Perfume i zapraszam Was dzisiaj na opowieść o zapachach z Akigalawood, moją ukochaną, jak się okazuje, nutą perfumową. Kochani, mam w swojej kolekcji trochę zapachów z nutą Akigalawood. Żeby było śmieszniej, to geneza tego jest taka, że miałam wcześniej zapach, który nie powinnam, wiem, uważać za signature scent, bo przy takiej ilości zapachów nie ma czegoś takiego jak signature scent, ale moja definicja signature scent jest to zapach, z którym ja się utożsamiam. Więc chodzi o Muglera Angel Novą. To jest zapach z Akigalawood, to jest mój pierwszy zapach tak naprawdę, jaki w ogóle miałam z tą nutą, nie do końca wiedząc, że ta nuta tam jest, bo jakby nie jest ona na tyle wyczuwalna. Ale świadome poznawanie nuty Akigalawood dopiero nastąpiło przy zapachu New Notes Akigala Mandarino. I teraz powiem Wam taką ciekawostkę, bo Akigala jest to nuta stworzona sztucznie. Nie występuje takie drzewo Akigalawood. To jest po prostu nuta stworzona. Jest to olejek stworzony z paczuli. Jest to w ten sposób tworzone, że to nie za wiele z paczulą ma wspólnego, ponieważ Akigalawood raczej jest czymś takim pieprznym, drzewnym, pieprznym, pikantnym. I teraz w niektórych zapachach ona faktycznie dominuje cały zapach, a w niektórych jest nawet, bym powiedziała, odrobinę jakaś taka słodkawa. Jest to jakby takie drzewo, totalnie daje taki drzewny charakter zapachowi, ale totalnie coś innego niż drzewo sandałowe czy cedrowe. Nie ma tu balsamiczności i ta baza jest jakby taka, niektórzy powiedzą pikantna właśnie, a niektórzy powiedzą, że wręcz jest tu wyczuwalna jakaś słodycz. I ja Wam o zapachach, które w mojej kolekcji są z tą nutą właśnie poopowiadam. Jako że powiedziałam Wam, że pierwszym moim zapachem, który posiadam właśnie w kolekcji, jest Angel Nova Muglera i to jest zapach z Akigalawood. Z tego co wiem, tu jest w bazie. Słuchajcie, to jest Zapach, jak wiemy, malinowo-pudrowy, bardzo, bardzo silny. I ja Wam teraz coś powiem, dlatego że Akigalawood wydaje mi się, że jest to olejek, który został stworzony <clears throat> jako taki wzmacniacz też zapachu. Taką też rolę moim zdaniem pełni w tych perfumach, dlatego że ja mam też wersję EDT tego zapachu i szczerze Wam powiem, że tamten jest bardziej szampański, bardziej musujący, tak, ta malina jest bardziej wodnista. Tu jest esencjonalna, pudrowa, jest taka dająca po oczach aż, jest to bardzo silny zapach i właśnie moim zdaniem tutaj te Akigalawood świetnie się wpisuje, zresztą jak druga też taka nuta, która strasznie dodaje mocy zapachowi, a mianowicie tuberoza, to są po prostu moim zdaniem wzmacniacze zapachu. Taką rolę przynajmniej ja widzę w tym zapachu. No a skoro już powiedziałam, że drugim zapachem, który mi uświadomił Akigalawood, nie który miałam, bo miałam jeszcze kolejne zapachy z Akigalawood, ale nie miałam tej świadomości. Natomiast New Notes Akigala Mandarino spowodowało, że ja zrozumiałam tę nutę. To jest bardzo specyficzna nuta. Moim zdaniem tu dowiecie się dokładnie, jak pachnie Akigala, bo to jest jakby cała baza tego zapachu, na której układają się owoce. I tu na przykład moim zdaniem ta Akigala jest bardziej taka słodka niż pikantna, ale to jest taka fajna, słuchajcie, drzewność. Z jednej strony wiecie, że to jest drzewność, ale z drugiej strony czujecie, że to nie jest naturalne drzewo, że w naturze taki zapach drewna nie występuje, ale podświadomie jednak nazywacie to drzewnością i faktycznie tak odbieracie ten zapach. Nuta Akigala tu jest niezwykle silna i moim zdaniem, jeżeli ktoś ubóstwi ten zapach, to znaczy, że nutę Akigali również ubóstwi. I Silky Woods Elixir od Goldfield and Banks. Tu jest dokładnie ta sama nuta Akigali, tak samo podana w taki sam sposób jak w New Notes. Naprawdę, jeżeli przyciągniecie korek do korka, To tyle, że tu jeszcze czuć ten mandarin, ale wyobraźcie sobie, że tego mandarin w tym zapachu nie ma, to tutaj jest tylko ta akigala. Tak jakby cały zapach, słuchajcie, stoi na tej akigali. Trochę nieświadomie kupiłam ten zapach, bo pamiętam, że to było tak, że ja dostałam próbkę tego zapachu. Nie, w ciemno kupiłam perfumetkę tego zapachu, bo na grupach ciągle o tym mówiono, a ja koniecznie chciałam poznać i nie wiedziałam, że jest tu Akigala. I ta perfumetka była przed New Notes, przed zakupem tego zapachu. I powiem Wam szczerze, że tu nie miałam świadomości. Tu wiedziałam, no bo nazwa zapachu mi powiedziała, że to jest Akigala. A tu nie miałam świadomości, ale od razu się w nim zakochałam. To była taka po prostu takie uderzenie tego, co sprawia mi prawdziwą przyjemność, co mi odpowiada, co mnie charakteryzuje w jakiś sposób, bo ten zapach jest bardzo silny. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że projekcja, trwałość zapachów z Akigalą jest moim skromnym zdaniem powalająca i każdy z tych zapachów, który tutaj, o którym dzisiaj Wam powiem, jeżeli nie projektują, to przynajmniej są ultratrwałe. Także ten zapach to jest 100% Akigali w Akigale, <laughs> tak bym powiedziała. Może dlatego się nazywa Silky Woods, bo właśnie to jest bardziej takie drzewo jedwabiste niż balsamiczne, o tak bym powiedziała. Jeżeli mówimy o Akigali w tym kontekście z kolei pieprznym i tym, że tak ma ta nuta pachnieć, że potrafi być pieprzna, no to jest po prostu coś idealnego i oczywiście mam na myśli Le Liquide Imagine Ame du Corps. No to jest tak, to jest 100% pieprzna Akigala, z tym, że nadal czujecie tę bazę, która jest i w Silky Woods Elixir, i w Akigala Mandarino New Notes. Dalej to czujecie. Z tym, że też strasznie mocno wyczuwacie pieprzność. I takim zapachem, którym, bo ja tu nie mam tego za dużo, więc nie ma tego na stronie, próbki tego zapachu. Natomiast możecie wypróbować sobie ten zapach. I to z kolei jest, słuchajcie, na mnie ten zapach bardzo brzmi jak Le Liquide Imagine właśnie Ame du Corps. Z tym, że w korku aż tej pieprzności tak nie czuć, ale jak się skupię, to tak, tylko że tu już w korku czuć taką moc straszną, a tu nie, ale na mnie z kolei one brzmią praktycznie tak samo. Słuchajcie, naprawdę ta różnica jest taka minimalna.
Tu po prostu dochodzą do głosu też inne nuty, a tu bym powiedziała, że rządzi Akigala. Takim też zapachem z Akigalą, który śmieszne, dlatego że ja się w nim zakochałam na zabój, jak tylko go spróbowałam. I tak jak wielu perfumoholików, kiedy się pojawił Amouage Guidance, poczuł to coś z tym zapachem. Mi się udało w końcu kupić flakon ubytkowy tego zapachu i mieć. Jak wiecie, ja zawsze miałam miniaturkę, ale stwierdziłam po chyba lipcowym używaniu, że ja muszę po prostu ten zapach mieć. Generalnie jak widzę, że jest jakaś nuta Akigali, czy to w sercu, czy to w bazie, no to tak sobie myślę, zapach po prostu mi się spodoba. Tak też jest z tym zapachem. Tu też bardzo silnie te Akigale czuć, bardzo. I też bym powiedziała, że jakiś rodzaj pieprzności jest, ale nie tak jak w Ame du Corps. To jest coś takiego subtelnego i wyważonego. Ponadto też dochodzą do głosu inne nuty, z tym, że uważam, że mniej z kolei dochodzą do głosu niż w Ferragamo. Jeszcze mniej, jeszcze bardziej czuć po prostu tę bazę Akigali. Niewymownie jest wyczuwalna i to są zapachy, te, o których Wam teraz powiedziałam, oprócz Angel Nowej. To są zapachy, które jeżeli musicie kochać nutę Akigali, żeby pokochać te zapachy, ponieważ one naprawdę stoją na tej bazie. I jeżeli ktoś nie lubi Guidance, to prawdopodobnie ogólnie mu przeszkadza ta nuta. Także ja Guidance kocham. No a teraz właśnie może przejdziemy do takich zapachów, które Akigale mają, ale nie za bardzo ją wyczuwamy. Tak na przykład mój najnowszy zapach z Marchand of Venice Vinegia 21. Jeżeli ktoś ma te zapachy, czyli bardzo dobrze wie, jak Akigala pachnie, no to jest taki poziom tego zapachu, gdzie ona dochodzi do głosu, ta nuta. Natomiast on jest bardziej jednak w klimacie tym gourmandowym, ale takim, kurde, no, zrobionym na luksusowo i to po prostu czuć, to nie jest zwykły gourmandziak. Ale mówię, jeżeli gdzieś czujecie ten vibe z Akigalą, macie tyle zapachów stojących wręcz Akigalą, to tak, jest tu ta nuta delikatnie w tle wyczuwalna, ale to nie jest zapach stojący Akigalą, tylko raczej Akigala ma tu właśnie tak jak w Angel Nowej, moim zdaniem, po prostu dać trwałość zapachowi.
Dla mnie ten zapach jest ultra trwały, naprawdę. Jest bardziej przyskórny, chociaż jak większą ilość go dam, no to czują go wszyscy, ale jest strasznie trwały. No i podobnie ja na przykład mam z Ganymede z Marc-Antoine Barrois. No słuchajcie, tu tak samo, jak już się zna tę nutę, to czuje się, że baza stoi na tej Akigali, ale generalnie nie na tym ten zapach polega. Myślę, że właśnie to jest taka skóra świeża, która jest bardzo projektująca, która jest bardzo mocno trwała dzięki Akigali. Więc tu znowu, moim zdaniem, tylko i wyłącznie zabieg, który ma podtrzymywać parametry zapachu. Wytrawni, tacy zwolennicy jak ja i zakochani w tej nucie, tak, wyczują ją, ale normalnie zapach raczej czym innym pachnie niż Akigalą. I podobnie też uważam o Bareni Hermesa. Mówiłam Wam, że w Barenie Akigala jest. I dla mnie tu Akigala robi taką drzewność zapachu, podobną właśnie do Bois Imperial. Nie ma tu absolutnie pieprzności Akigali. Widzę po komentarzach Waszych, że są jednak pewne zapachy, które lubicie bardziej od innych. I jest taka pewna zależność, myślę, że nawet o której możecie nie wiedzieć. Guidance stał się wiralem. Ganymede jest powszechnie znanym zapachem. Akigala New Notes, Akigala Mandarino New Notes jak najbardziej. Goldfield Banks, Silky Woods Elixir, mega. Bois Imperial przecież stał się hitem wręcz. Blue Talisman, o którym też zaraz Wam powiem, jak najbardziej. Są to zapachy powszechnie lubiane, doceniane. Barenia. Naprawdę jest niewiele osób, które tego zapachu nie doceniły. To wyszło ze stajni Hermesa. Hermes miał jakby taką swoją naleciałość pewną w zapachach, może to tak ujmę. A tu jakby tego nie ma. Tu jest jakby obrana inna droga. Bardzo klasyczny wyszedł zapach, bardzo elegancki i tu jest tak pół na pół. Ja trochę czuję Akigalę i są momenty, kiedy ją czuję bardzo mocno nawet, jak noszę ten zapach na sobie, i są momenty, kiedy po prostu tylko myślę sobie drzewny, piękny kobiecy zapach.
Także to jest taki pół na pół, ale według mnie większość nawet nie wie, że tutaj jest Akigala albo nie wyczuwa jej, jeżeli z tą nutą nie jest zaznajomionym. No i właśnie tak jak wspomniałam, Bois Imperial, który oczywiście posiadam w swojej kolekcji, tu zrobiono, zresztą Quentin Bisch bardzo często po Akigale sięga, to właśnie Angel Nova jest Quentin Bischa. On bardzo często sięga po Akigale i muszę powiedzieć, że mucha mi tu lata, nie? I muszę powiedzieć, że robi to bardzo sprytnie. Wie, kiedy trzeba z nią przesadzić, wie, kiedy ma jej dodać tylko tyle, żeby zrobić bazę, bądź charakter, bądź no w zależności co chce uzyskać. To jest zapach drzewny i nikt nie ma wątpliwości, że to jest zapach drzewny, jednocześnie drzewny, świeży zapach. I znowu wydaje mi się, że ten zapach raczej tu nikt nie wyczuje stricte nuty Akigali. Powiecie, że to jest taki drzewny, świeży zapach z męską nutą. Natomiast ja wczuwałam się w niego. Przygotowując się do tego filmu, wąchałam je pod kątem Akigali, nie oszukujmy się. I tu wyczułam Akigalę w formie pieprznej, najbardziej zbliżonej do Ame du Coeur. Ame du Coeur. Słuchajcie, czuć tę bazę pieprzną Akigali i ona jest tu subtelna, ona jest tu delikatna, ale jest. I moim zdaniem tu też został zrobiony zabieg, żeby podbić trwałość, projekcję, parametry zapachu. Natomiast ja czuję tu właśnie tę Akigala pieprzną. To jest Blue Talisman. To jest zapach, który również jest na tej liście z flakonami. To, jak Wam mówiłam, jest bardzo podobny do Bois, moim zdaniem. I ja te podobieństwo wyczuwam, gdzie ktoś powie, no ale to jest cytrusowy zapach, tamten jest bardziej drzewny. Ja po prostu wyczuwam te same bazy Akigali. I dla mnie już z automatu to jest tak charakterystyczna baza, że z automatu te zapachy są podobne. Jeżeli macie tak wyczulony nos jak ja na Akigale, na tę nutę, to z automatu te zapachy będziecie czuli bardzo podobnie, bo jest to tak charakterystyczna nuta, słuchajcie, to jest tak mocna nuta, tak bardzo mocno się wybijająca, że trzeba też poznać ileś zapachów, żeby właśnie zrozumieć tę nutę. Ostatni zapach, o którym Wam powiem, to jest oczywiście Woman in Gold Kilian. Mówiłam Wam, że ten zapach Akigale ma, on ma właśnie w bazie. To jest zapach, który stoi wanilią i cytrusami. I jakby te nuty wyczuwacie na samym początku. One później tak wspaniale się ze sobą łączą, tworząc coś tak aksamitnego, cudownego, kobiecego i niezwykle pociągającego, wręcz bym powiedziała. I tutaj tej Akigali nie czuć. Ona moim zdaniem robi za trwałość. To jest zapach, który może Wam się wydawać, że Wy go nie wyczuwacie, bo on jest tak po prostu zblendowany. Tak się te na końcu nuty łączą ze sobą, że wydaje się, że ten zapach jest tak strasznie bliskoskórny, że ciężko go w ogóle wyczuć. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że ten zapach jest bardzo wyczuwalny takimi partiami. On do Was będzie wracał w ciągu dnia, ale inni będą go czuli jednostajnie i wszyscy to potwierdzają, że jest bardzo wyczuwalny. Ten zapach moim zdaniem, jeżeli ktoś by go kupił sugerując się Akigalą, że jest to jakiś vibe akigalowy, to nie, bo ja myślę o sobie. Ja w tym momencie kupując go myślałam, że pewnie ta Akigala w jakiś sposób będzie wyczuwalna. Nie. Już dzisiaj też wiem, przygotowując się do tego filmu, sprawdzając te nutki i to wszystko, każdą pozycję, już dzisiaj wiem, że Akigala może być użyta na różny sposób. I mimo że Angel Novą mam długo, to też stosunkowo niedawno się dowiedziałam o tym, że tam w ogóle Akigala jest. Tak wygląda moja kolekcja z nutami Akigala. Tak ja to czuję, tak ja to widzę, takie są podobieństwa bądź różnice między zapachami, ale Akigala raczej łączy niż dzieli, więc jeżeli nie jesteście na 100% pewni, że ta nuta Wam się właśnie podoba, no to nie możecie, musicie uważać z tą nutą, bo ona jest strasznie charakterystyczna i bardzo określa zapach. No ja ją kocham i dlatego postanowiłam właśnie o niej poopowiadać. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że się dobrze ze mną bawiliście i pamiętajcie, że na moim sklepie, który jest zawsze podlinkowany i wszystkie te pozycje też są podlinkowane, no nie wszystkie, bo nie wszystkie są na sklepie, ale co jest, to jest podlinkowane i możecie wejść i wypróbować dany zapach. Czy się z tym polubicie, pokochacie, znienawidzicie, ale zawsze warto wiedzieć, bo można odkryć coś niesamowitego. Dzięki za dzisiaj i buziaczki. Pozdrawiam. Pa!